W dzisiejszym odcinku kwitnący rzepak i powiemy o zabiegach fungicydowych, które należałoby wykonać w momencie początku kwitnienia rzepaku ozimego. Drodzy Państwo, początek maja to zazwyczaj właśnie również początek kwitnienia rzepaku i mamy do wykonania poza zabiegami odżywczymi, zabiegami insektycydowymi w zależności od nalotów, również mamy do wykonania zabieg fungicydowy, bardzo istotny zabieg fungicydowy w przypadku rzepaku, bo w tym terminie zwalczamy takie choroby jak zgnilizna twardzikowa, która jest bardzo niebezpieczną chorobą występującą w rzepaku. Zwalczamy yy, czy to szarą pleśń, czy suchą zgniliznę kapustnych występujące właśnie w tym okresie. Ale najważniejsza choroba to ta, o której wspomniałem na początku, czyli zgnilizna twardzikowa, która poprzez opadanie płatków i pyłku na kąty liściowe, gdzie jest duża wilgotność w łanie, tutaj zaczyna się właśnie choroba zgnilizna twardzikowa, właśnie w tych kątach liściowych. Jak sobie z nią radzić? W tym okresie, w przypadku dwóch zabiegów, które planujemy, bo pierwszy zabieg planujemy w tej właśnie fazie, z którą mamy do czynienia, czyli początek kwitnienia, a kolejny w fazie pełni kwitnienia po upływie od dwóch do trzech tygodni po pierwszym y, zabiegu. Co byśmy zalecili na tą plantację? Mamy kilka rozwiązań, które możemy y, zastosować. Pierwszym takim rozwiązaniem jest chociażby preparat Dobromir Top, czyli czysta azoksystrobina w dawce zero przecinek sześć litra na hektar, połączona z Pole Position, czyli protiokonazol w dawce zero przecinek trzy litra na hektar. Te dwa preparaty, dwie substancje aktywne, jedna działająca nam dłużej, druga, czyli protiokonazol, znakomity triazol działający nam wyniszczająco, bardzo fajne połączenie w przypadku początku kwitnienia. Idąc dalej, to co mamy w naszej ramówce, to co się pojawia, mówimy o biologizacji rolnictwa. Coraz bardziej zaczyna ta biologizacja rolnictwa wchodzić w trend, z którym mamy do czynienia. To tym rozwiązaniem, które my proponujemy jako firma Ampol-Merol, jest mianowicie preparat Novobact Pro, zawierający szczepy bakterii, które znajdują się w tym preparacie i idąc torem, że jest biologizacja rolnictwa, jednak my nie skupiamy się tylko i wyłącznie na preparatach biologicznych, ale na hybrydach, które tworzymy z substancjami aktywnymi.
I na przykład preparat Novobact Pro w dawce dwieście pięćdziesiąt gram na hektar możemy połączyć chociażby z czystym protiokonazolem zawartym w preparacie Pole Position zero przecinek trzy litra na hektar. Możemy również połączyć yy, Novobact Pro z difenokonazolem. Możemy również połączyć go z metkonazolem, czyli z trzema bardzo fajnymi triazolami, które będą działały nam wyniszczająco. A natomiast Novobact Pro, pokrywając tą roślinę, liście, kąty liściowe, będzie działał jako efekt zajętego miejsca, żeby te choroby nam nie wchodziły. Powiem Państwu więcej. Preparat Novobact Pro już kilkukrotnie był y, przez nas y, testowany właśnie na polach bardzo mocno porażonych z, sucho, y, z zgnilizną twardzikową i naprawdę efekty są oszałamiające. Możemy uzyskać plony wyższe w przypadku tych hybryd, o których wspominaliśmy. Także kończąc, idealny moment na wykonanie zabiegu na początek kwitnienia, kiedy pęd główny zaczyna nam kwitnąć, kiedy pierwsze płatki nam opadają, zabezpieczenie tymi dwoma rozwiązaniami, czy to typowo fungicydowym Dobromir Top zero przecinek sześć litra na hektar połączony z Pole Position zero przecinek trzy do zero przecinek cztery litra na hektar, czy może hybryda, która staje się coraz bardziej nowoczesna, innowacyjna, Novobact Pro połączony z triazolami, które wymieniałem, czy to metkonazol, difenokonazol, czy protiokonazol. Idealnie zabezpieczenie przed zgnilizną twardzikową i później czekamy na pełnię kwitnienia. Spotkamy się w pięknym, kwitnącym już rzepaku i powiemy o zabiegach na pełnię kwitnienia, bądź powszechnie nazywanego na koniec kwitnienia opadający płatek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.